Spróbuję się nie zgodzić z paroma tezami, bo myślę, że instytucjonalna demokracja, w której nie ma partycypacji, no poza tym, że jest oczywiście pewnym pomysłem utopijnym, to ma taką cechę, że zamienia się w zmurszałą biurokrację imperialną. To znaczy, że tego rodzaju system zaczyna w pewnym momencie ewoluować w stronę systemu takiego jak różnego rodzaju późne biurokratyczne państwa, które mają to do siebie, że jeżeli ludzie zaczynają identyfikować się z czymś zupełnie innym, to się rozpadają. No, tak jak wprawdzie niedemokratyczne, ale bardzo biurokratyczne Imperium Austro-Węgierskie, a w jakimś stopniu jednak demokratyczne, rozpadło się, kiedy Czesi i inni, Polacy i tak dalej, i tak dalej, zaczęli zupełnie inaczej identyfikować się niż ta biurokracja chciała. I w związku z tym wydaje mi się, że ten moment pewnej partycypacji na wielu różnych poziomach jest dla funkcjonowania demokracji niezbędny i też mamy historyczne doświadczenie, które pokazuje, że demokracje są kruche, to znaczy, że tak naprawdę dość szybko się rozpadają i dość łatwo się rozpadają i w ogóle krótko trwają. To znaczy, to nie jest tak, że demokracja to jest coś, co trwa długo w historycznej skali. A w związku z tym pewnie troska dotycząca tego, jakie są warunki możliwości ich przetrwania, jest troską istotną. I tutaj rzeczywiście wrócę do takiego wątku hobbesowskiego, to znaczy konieczności, tego, gdzie jest konieczność. Znaczy, całe rozumowanie Hobbesa jest takie, że po to, żeby państwo mogło istnieć, ludzie muszą czuć się zagrożeni, albo właśnie dlatego, że ludzie czują się zagrożeni, no logika warunków albo logika przyczyny, no ale w każdym razie po to, że ponieważ ludzie czują się zagrożeni, tworzą państwo.
Odwrotnie, tak.
I teraz jest pytanie, jakiego rodzaju konieczność stoi za tego rodzaju zjawiskiem, jakim jest kapitał czy zaufanie społeczne? I czemu, jeżeli pójść za tezą Putnama, nie ma tego rodzaju konieczności? Dlaczego ta konieczność zaczęła zanikać? Tutaj nawet w samej książce Putnama jest wiele odpowiedzi na to pytanie. Ja bym powiedział, że no, takie odpowiedzi jak ta uprzedmieściowienie społeczeństwa amerykańskiego.
Suburbizacja, jak to się fachowo mówi.
Suburbizacja, tak. Albo ewentualnie to, że telewizja odciąga, albo że praca jest daleko i jest w strukturach sieciowych, a nie lokalnie. I rzeczywiście jest tak, że można powiedzieć, że Idąc za takim psychologicznym wątkiem w tym wszystkim, wyobrażenie na temat tego, do jakiej wspólnoty przynależę, się rozeszło i poczucie tego, że dbanie o interes tej wspólnoty jest konieczne, że ja muszę wykonywać pewnego rodzaju gesty, które tą wspólnotę utrwalają w taki czy inny sposób, jest stosunkowo mało obecne. To znaczy ta reprezentacja wspólnoty jest rozbita, często mówi się o takim nieco szaleńczym charakterze tej reprezentacji, to znaczy, że ona tak naprawdę nie składa się na żadną spójną całość.